Cześć wszystkim, którzy dotarli do tego materiału. Nazywam się Denis. Trudno mi się o tym mówi tak naprawdę i, i dlatego też to nagrywam, żeby wam powiedzieć, po co tutaj jestem. Nagrywam to, żeby wam powiedzieć, że postanowiłem jako ojciec dziecka z niepełnosprawnością napisać tekst, w którym opisuję całą historię narodzin mojego dziecka. Opisuję tam sytuację, w której dowiedziałem się, że moje dziecko urodziło się z niepełnosprawnością, urodziła się córka Amelia, która jest chora na artrogrypozę. I był to dla mnie naprawdę jedna z najtrudniejszych chwil w moim życiu, bo poszedłem do szpitala z myślą, że rodzi mi się dziecko, zdrowy syn. Tak naprawdę było to dla mnie podwójnie trudne, bo jak nie, nie trudno się domyśleć, same narodziny są jednak wielkim wydarzeniem. Dla mnie wtedy jako też osiemnastolatka były, były, wiecie, czymś całkowicie nowym. I finalnie to wszystko spotęgowała cała sytuacja, kiedy lekarze przekazali mi, że Amelia urodziła się z wieloma wadami wrodzonymi. Ja mam problem z mówieniem o takich rzeczach, właśnie dlatego zdecydowałem się to napisać. Bardzo chciałbym, żeby ten tekst dotarł do jak największej ilości ludzi, nie tylko osób, które są w podobnej sytuacji, ale też właśnie do was wszystkich, z którymi spotykamy się na co dzień, żebyście po prostu mogli zobaczyć, jak to wyglądało od środka, z czym musimy się zmagać i z czym się zmagaliśmy. Osób w podobnej sytuacji jak my jest mnóstwo i, i niejednokrotnie w całej tej sytuacji spotkaliśmy się z wieloma ocenami, czy tak naprawdę błędnymi wyobrażeniami na temat tego, jak to wygląda i, i, i niejednokrotnie ktoś starał się nawet i skrzywdzić dla nas, żeby po prostu, nie wiem, czuliśmy się gorsi, żeby pokazać nam, że ma nad nami kontrolę, przez to, że my musimy właśnie prosić chociażby o, o pieniądze. Ja napisałem ten tekst w oparciu o te doświadczenia, dlatego, że po prostu ja nie potrafię, nie potrafię o tym wszystkim mówić. Nie potrafiłbym powiedzieć tego, co napisałem w, tej, w tym e-booku. Nie potrafiłbym yy, powiedzieć tego wprost właśnie chociażby do kamery, czy nawet mojej dziewczynie Ani. Ona po przeczytaniu tego tekstu dowiedziała się rzeczy, których nie wiedziała yy, o mnie, o tym, co się działo w mojej głowie przez siedem lat wspólnego życia i, i sześć lat yy, chociażby już życia naszego dziecka. Chciałbym też być takim głosem yy, wielu ojców, którzy w takich tematach zazwyczaj rzadko się udzielają, bo, bo jednak no, myślę, że nam mężczyznom trudniej się o tym mówi. Takie jest przyjęte założenie, że, że my musimy być twardzi i po prostu radzić sobie z wieloma rzeczami sami i ja też gdzieś poniekąd to czuję, dlatego trudno, trudno mi to wszystko po prostu przekazać bezpośrednio w słowach. Postanowiłem sobie tak po prostu to napisać dla siebie samego, zmierzyć się z tym, co było, co było w trakcie narodzin, co było po narodzinach, jak to wszystko u nas wyglądało. I, i nie ukrywam, dużo mi pomogło to tym, żeby po prostu przemyśleć sobie i spojrzeć z boku na to, co się w ogóle wydarzyło. I to jest dla mnie teraz taki kolejny krok, bo postanowiłem po prostu przekazać to do szerszego grona, czyli tak naprawdę do was, osób, które będą zainteresowane przeczytaniem tego tekstu i, i y, zobaczyć po prostu, jak to wyglądało od środka. Poniekąd wystawiam się też na waszą opinię, ale y, to są po prostu moje szczere przeżycia. Nie potrafiłbym zrobić tego bardziej szczerze, jak, jak tylko napisałem w tym tekście tak naprawdę, no bo tak jak mówię, no nie, nie powiedziałbym tych słów, naprawdę nie powiedziałbym wielu z tych rzeczy, które ja tam napisałem. Nie są tam tylko opisane te trudne chwile, ale właśnie też postanowiłem, że dodam od siebie, jak wyglądało to w momencie, kiedy zdołaliśmy się pogodzić z całą sytuacją i jak zaczęliśmy szukać po prostu sensu w tym życiu, bo wiadomo, że od samego początku była to dla nas wielka walka o sprawność Amelki i o to, żeby ona mogła po prostu wyjść z tego, wyjść z tego jak najlepiej dla siebie, jak najlepiej dla nas, ale wiedzieliśmy, że też musimy żyć, że ona musi żyć i, i chcemy po prostu dać jej jak najlepsze warunki do tego i, i czasem zapomnieć o tym, że głównym założeniem tego, co się, co się cały czas dzieje, to jest leczenie. Moment, w którym tak naprawdę trafi to już do pierwszych osób i one zaczną to czytać, no to będzie dla mnie taki, taki naprawdę przełomowy moment, na pewno przełomowy, bo, bo zdecyduję się, zdecyduję się na to, żeby po prostu y, otworzyć się przed innymi. I myślę, że jak dostanę już jakieś pierwsze wiadomości od osób, które to przeczytają, yy, jakiekolwiek by nie były, będę po prostu wiedział, że znalazłem gdzieś w sobie siłę, żeby jednak podzielić się z tym z innymi i, i myślę, że to zrzuci mi taki duży kamień z serca. Po tych sześciu latach naszej drogi wiem, jak dużo sam nauczyłem się od swojego dziecka, które znajduje się no, w sytuacji, gdzie myślę, że sam niejednokrotnie na chwilę obecną padłbym na kolana i, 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 i nie wiedział, co robić dalej, a, a widzę, jak ona idzie do przodu i, i ma w sobie ogromną siłę. I to jest bardzo niesamowite i też tak naprawdę piszę, piszę o tym, czego, czego nauczyło mnie moje dziecko. Jest to dla mnie pff, ogromna lekcja, tak naprawdę przepotężna. Myślę, że nie bez powodu tak naprawdę zdecydowałem się to zrobić. Ja wierzę, że wszystko gdzieś tam w życiu ma jakieś większe znaczenie dla nas i, i wszystko dzieje się w odpowiedniej chwili. To, czego nie potrafię powiedzieć, tak nazywa się ebook. Jest to historia narodzin dziecka z niepełnosprawnością widziana z perspektywy ojca. To też przyszło do mnie od samego początku, kiedy tak naprawdę zdecydowałem się popracować nad tekstem. Trwało to kilka miesięcy, zbierałem te myśli dość długo, ale finalnie wiem, że wyszło z tego coś, co niesie ze sobą wartość i będę wam bardzo wdzięczny, jeżeli zdecydujecie się to przeczytać. Oczywiście podzielicie się ze mną swoją opinią, swoim reakcją, refleksją w temacie, także dzięki wam bardzo i czekam na wasze opinie.